Proszę mi pozwolić, że zacznę od tego, co wydarzy się po panu, czyli od debaty nad wnioskiem o odwołanie Radosława Sikorskiego z funkcji marszałka Sejmu. Jakichś zaskoczeń pan się spodziewa w głosowaniu, czy on może być pewny, że będzie marszałkiem?
Rzeczywiście to zawsze wniosek o odwołanie jest emocją taką polityczną i ważna,
No ale nie zawsze, bo czasem wiadomo, że koalicja obroni ministra, a tu wiadomo.
no ważna jest arytmetyka. Tak, tak. Wydaje mi się, że to jest i mobilizacja, chociaż czas jest trudny, bo trwa kampania do wyborów samorządowych, ale będziemy tutaj i koalicyjnie, myślę, że wsparci także przez tych, którzy wiedzą, że ten wniosek nie ma szans powodzenia. Też jest dziwnie motywowany i jest próbą zrobienia takiej awantury. No.
No ale powiem panu szczerze, że potem jak usłyszałem reprymendę pani premier, to nie byłem taki pewny, że, że cała P O zagłosuje, żeby pozostał w fotelu marszałka Sejmu. To co przeważyło?
To jedna kwestia, no przede wszystkim no, taką racjonalność, bo reprymenda pani premier, czy te słowa zwrócenie uwagi e, koledze partyjnemu z Platformy, chodziło o relacje z dziennikarzami, jak pan redaktor pamięta.
Tak.
To jedna rzecz. Druga to wniosek o odwołanie, próba zastąpienia, zdestabilizowania tej sytuacji w Sejmie. Nie ma szans. Także tu jesteśmy i dobrej myśli, i zmobilizowani.
Ale był taki moment wahania w Platformie, co robić w sprawie Radosława Sikorskiego, czy nie?
Nie, ta sytuacja... Nie, nie, nie. Ta sytuacja była taka emocjonująca, bo ona nagle bardzo wy, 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 wybuchła i, i było dużo emocji z tym związanych. No ale potem jakoś to spokojnie staraliśmy opisać i, i zamknąć. I wypowiedź najpierw Radosława Sikorskiego, potem premiera Tuska zamknęła ostatecznie ten temat.
Ponieważ pana uśmiech, jak widzę, wszystko rozbraja, to wrócę też do takiego memu, który się pojawił w internecie. Nie wiem, czy pan widział, jak dowiedzieliśmy się, że Donald Tusk będzie szefem Rady Europejskiej, to pojawił się taki mem, uśmiechnięty Grzegorz Schetyna. Donald, jedź spokojnie, ja to wszystko ogarnę, bo wczoraj odbyło się takie u prezydenta nieformalne spotkanie. Był też na nim Donald Tusk, rozumiem, że przed wyjazdem byłego premiera. Jak, jak pan czuje się w tej Polsce, w której coraz mniej jest Donalda Tuska?
Trochę inaczej, bo inna jest Platforma, inny jest rząd. Sporo się zmieniło, bo jednak po siedmiu latach takiego bardzo intensywnego funkcjonowania, dwóch, blisko dwóch kadencji, siedmiu wygranych wyborów, to wszystko jest jednak szmat czasu i kawałek życia wspólnego. Teraz on pod koniec listopada przenosi się do, do Brukseli. Trudno sobie to wyobrazić, ale trzeba z tym żyć jakoś.
A nie jest pan zaskoczony, bo wydawało się, że nie ma Platformy bez Tuska, nie ma polskiej polityki bez Tuska, a to trochę szybko się potoczyło i właściwie teraz się przyzwyczailiśmy już, że nie ma.
Pamiętam, nie chcę cytować właśnie tych polityków, którzy mówili to wielokrotnie, że nie ma, że Platforma bez Tuska nie istnieje. Ale jakoś odpukać Dajemy sobie radę, próbujemy to prowadzić to z niezłym skutkiem. Widać, że premier Kopacz dobrze spełnia, wypełnia tę rolę i premiera, i, i od pojutrze szefa partii.
A żeby zakończyć ten temat, nie ma pan wrażenia, że to nawet było dla Platformy najlepsze rozwiązanie, że to było jakieś przesilenie, które mogło albo pociągnąć ją w dół, albo uratować w czasie spadających sondaży.
Trochę otworzyło rzeczywiście, bo te ostatnie miesiące nie były, nie były najlepsze, jeśli chodzi o tę rzeczywistość sondażową. I wszyscy już tak naprawdę spisywali nas trochę na straty, że, że musi nastąpić ta porażka wyborcza wreszcie, ta parlamentarna w, za rok. A teraz wydaje się, że wszystko się może, że wszystko się odmienia, że ta sytuacja jest zupełnie przyzwoita, że zaczął się taki nowy początek dla Platformy Obywatelskiej. Uważam, że to, że to dobrze.
No to teraz przejdźmy do polityki zagranicznej. Jak jest, gdyby pan miał streścić to w jednym zdaniu, gdyby pan miał ułożyć tytuł artykułu w gazecie, jaki się ukaże dzień po pana wystąpieniu, to jaki powinien być, żeby dobrze oddać pana myśl, pana zdaniem?
Najlepiej zacytowałbym ten tytuł z dzisiejszej gazety, czyli nie jest bezpiecznie. Bo rzeczywiście sporo będzie w tym o, o kwestiach bezpieczeństwa w każdym wymiarze, ale też tym, tej, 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 tym fizycznym, to znaczy tym, co dzieje się na wschodzie Europy, na, na wschodniej flance Europy, między Ukrainą a Rosją, ale co też jest na, na południu, w Libii, w Syrii, w Iraku, na przedmieściach Kobane, w Turcji. Więc to jest na granicach tureckich. To jest rzeczywiście wielkie wyzwanie też dla polityki zagranicznej, wielki test i sprawdzian. I ludzie, którzy są za nią odpowiedzialni, muszą ten sprawdzian, muszą to wyzwanie podjąć. Staram się to opisywać w tym wystąpieniu jutrzejszym.
Bo ja mam takie wrażenie, że po raz pierwszy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, właściwie przy wygłaszaniu takiego wystąpienia, tak trochę w tle za plecami szefa dyplomacji widzimy szefa Ministerstwa Obrony Narodowej. Że to jest niestety czas, kiedy w dyplomacji armaty też gdzieś się pojawiają.
No tak jest i rzeczywiście te sporo jest, w wielu momentach występujemy razem. Tu zaczynał swoją wizytę i swoją pracę w NATO nowy sekretarz generalny Jens Stoltenberg. Od wizyty w Warszawie spotykaliśmy się z nim razem z premierem, ministrem obrony narodowej Tomaszem Siemoniakiem. Jutro przyjeżdża do Polski, zaczyna swoją karierę jako wysoki przedstawiciel do spraw polityki zagranicznej Federica Mogherini, która będzie prowadzić politykę zagraniczną całej Unii. To są, to jest ważny czas także dla Polski, bo Polska jest jednak krajem, który jest obserwowany, jest oceniany i jest, jego głos jest wysłuchiwany. I to jest wielka odpowiedzialność, bo ma, możemy, mamy i chcemy mieć wpływ na politykę europejską.
W czasie, gdy na wschodzie Ukrainy zaczęły padać pierwsze strzały, my także przy tym stole bez przerwy zadawaliśmy pytanie naszym gościom, pytanie, gdzie ten Putin się wreszcie zatrzyma. Jakoś zauważyłem, że w ogóle przestaliśmy o to pytać, bo chyba nikt nie ma pojęcia. Czy pan ma takie wrażenie, że naprawdę i my, i Europa wiemy, co zrobić z Putinem?
Nie.
Nie, bo te rzeczy są rzeczywiście nieprzewidywalne i działania prezydenta Rosji także. Proszę zobaczyć, że przestaliśmy mówić o Krymie. O Krymie, który został anektowany według, ze złamaniem wszystkich reguł prawa międzynarodowego.
Obama nawet nie wspomniał o tym w O N Z-cie, tak.
W O N Z-cie, no dokładnie. I, I teraz zapomnieliśmy, nie mówimy o Krymie, mówimy o Donbasie, o Ługańsku, ale te sygnały, te informacje nie są pozytywne, które płyną stamtąd. Porozumienie, które podpisane było w Mińsku w obecności przedstawicieli Unii Europejskiej, O B W E, nie jest realizowane. Tam jest rzeczywiście wiele znaków zapytania i tutaj Europa, NATO musi być zdecydowana i mówić jednym głosem. E, musi prowadzić jednolitą politykę w stosunku do Rosji. Tę politykę dzisiaj wyznaczają sankcje.
A dlaczego nas nie ma przy stole rozmów, przy którym siedzi też Ukraina i Rosja? Czy to jest wina Zachodu, czy może raczej Ukrainy, na co wskazywał pan prezydent ostatnio?
Raczej byliśmy w tym formacie weimarskim przez wiele miesięcy. Byli ministrowie spraw zagranicznych Niemiec, Francji i Polski w lutym na, w Kijowie, kiedy rzeczywiście w krytycznym momencie ich interwencja, ich ingerencja zaprzestała, skończyła przelew, zatrzymała przelew krwi. Dzisiaj tak naprawdę Europa szuka nowej formuły rozmowy z Rosją na temat przyszłości wschodniej Europy i przyszłości relacji ukraińsko-rosyjskich. Nie ma tego, nie ma tego systemu jeszcze zbudowanego. Ja uważam i będę tutaj bardzo stanowczy, nie ma rozmowy, skutecznej rozmowy o przyszłości Ukrainy, o relacjach ukraińsko-rosyjskich, o rozwiązaniu tego problemu bez aktywnego udziału Polski. My te sprawy znamy, my chcemy uczestniczyć w rozwiązaniu tego konfliktu.
A nie ma pan wrażenia, że coś, no może pęka za mocno powiedziane, ale trochę kruszy się w naszych relacjach z Ukrainą? No, powołuję się na ten cytat prezydenta, który mówi: pytajcie Ukrainę. I rzeczywiście może powinniśmy pytać, a wicepremier Piechociński no, był zdegustowany tym, że Ukraina jest gotowa wziąć nasz węgiel pod warunkiem, że za darmo.
Pan, jesteśmy po kampanii wyborczej, po wyborach bardzo ważnych i istotnych, bo na Ukrainie, bo tam jest bardzo, został dany, społeczeństwo ukraińskie daje bardzo wyraźny taki sygnał proeuropejski, proreformatorski i to jest, i trzeba się wsłuchać w ten głos Ukrainy i trzeba Ukrainie pomagać w interesie tej części Europy, w polskim interesie.
No ale pan widzi takie